Dzień dobry everybody, dzisiaj chyba wstaję w końcu na nogi. Mamy naprawdę piękne słońce na zewnątrz. Piękne, nie wiem czy ciepłe, w każdym razie jest jasne. Ja jak widać popijam sobie kawcie. Odgrzebałam te trochę retro kubaski i tak powolutku wkraczam w nowy dzień. Okej, dziewczynki zrobiły sobie namiot, więc ja siedzę z moją cappucciną, oglądam Agę Sawę. Ostatnio znowu mam taką fazę na jej vlogi. Ja chyba Wam mówiłam, że jestem człowiek faza, po prostu wiele rzeczy robię tak na zasadzie takiego skoku na to, że po prostu w kółko to wałkuję.
Ja wygrywam zawsze. Najpierw tutaj to.
Potem mi przechodzi, potem znowu do tego wracam i jakoś tak mi się kręci.
Dobrze, ja się muszę w pokoju wtedy?
W ogóle byłam pewna, że wczoraj będę nagrywać, bo była niedziela, taka wiecie, rodzinna. My byliśmy też w szkole na występie Lili z okazji WOŚP-u. Lila już drugi raz brała udział. Wiem w ogóle, że to jest mega kontrowersja mówić o WOŚP-ie, bo wiem, że są ludzie, którzy totalnie hejtują i są oczywiście ludzie, którzy wspierają.
Troszkę dam przesunę
Nie wiem, szczerze mówiąc, czy są ludzie, którzy przechodzą obok tego tak bardzo obojętnie. Wydaje mi się, że jednak WOŚP wywołuje mega skrajne odczucia, tak samo jak przeróżne partie polityczne.
Okej,
Więc my byliśmy, kupiliśmy ciasto, była fajna inicjatywa w postaci dmuchańca, że po prostu można było wrzucić taką kwotę, jaką się chciało. Dzieciaki wchodziły na dmuchańca. Myślę, że to jest mega fajna opcja, bo
Nie, Daria, tutaj ustaw.
to jest tak zwane win-win, że jedna strona wygrywa i druga strona wygrywa, bo można było wspomóc, a z drugiej strony dzieciaki miały jakiś tam fun.
Bo ja wstaję tak.
Więc naprawdę bardzo fajna opcja. Dzisiaj poniedziałek, więc dzisiaj już wracam na takie powiedzmy dobre tory, czyli musimy zrobić spacer,
O matko, to jest taki
trzeba iść na pocztę, więc to od razu jakoś tam połączymy, coś tam trzeba uzupełnić w lodówce i ja dzisiaj zabieram się za ćwiczenia. Miałam 3 dni przerwy, troszeczkę się tego bałam, ale dzisiaj już wracam. Ty pierwsza rzucaj.
Tak, czyli pierwsza tutaj. O koło.
2.
Koło, koło.
Dalucha.
Dziękuję.
Powiem Wam, że naprawdę chyba autentycznie, ostatecznie przekonałam się do tej opcji, czyli do smażeniu na oleju kokosowym w sprayu. To jest tak mega wygodne, po prostu nie wylewam hektolitrów oleju, tylko spsikuję patelnię do naleśników, do placków. Powiem Wam, że to jest naprawdę bombowa opcja. I też wydajna.
Szybka aktualizacja pielęgnacji, krem z Inimini zdenkowany, naprawdę był mega wydajny. Łagodzący, faktycznie delikatnie nawilżający, nie był ciężki, perfekto pod makijaż, perfekto na przeróżne inne sera, witaminki, z których korzystałam, także ja naprawdę polecam. Wiem, że marka Inimini nie należy do tych tanich, takich drogeryjnych, ale wydaje mi się, że patrząc na wydajność, jak najbardziej warto jest się skusić. No i chyba nikogo nie zdziwię, jeśli powiem, że coś kończę, coś zaczynam i teraz wzięłam taki krem z Eveline. Ja muszę powiedzieć, że u mnie produkty z Eveline dość dobrze się sprawdzają, raczej nie mam jakichś takich negatywnych odczuć, jeśli chodzi o tę markę. Tutaj mam krem regenerująco-odżywczy. Zobaczymy. Pora na malutki spacer. Tylko dalej już nie idź. Przyjechałyśmy sobie tutaj nad jezioro i będziemy taką okrężną drogą szły na pocztę. No i tak, aura jest dosyć przyjemna, powiem Wam, bo nie jest jakoś zimno. Troszeczkę wieje, ale nie czuć też takiej strasznej wilgoci jak czasami zimą. Więc naprawdę można śmiało sobie troszkę pochodzić, zaczerpnąć świeżego powietrza, kości rozprostować, bo u nas ostatnio te spacery coś tak nie wychodziły najlepiej. Więc myślę, że w najbliższych dniach będziemy nieco nadrabiać. Taki jest plan, a w lutym myślę, że postaramy się wychodzić jeszcze częściej, bo wiadomo, im dalej, tym teoretycznie powinno być coraz, coraz cieplej. Jak widać, mąż jesteśmy w domu. Szybka zmiana outfitu. W zasadzie spodni na kolarki, bo biorę się za ćwiczenia. Akurat, wiecie, zjadłam śniadanie, wyszłyśmy na ten spacer, więc nie czuję takiej ciężkości w brzuchu. Dzisiaj chyba zjemy, tak myślę, rybkę z piekarnika, bo w sumie kupiłam rybkę, więc taki będzie obiad i w ogóle naszło mnie, żeby zrobić grochówkę. Mówię, mam groch, strzelę grochówkę, taką wiecie, taką jak czasem jada się w lesie z takiego wielkiego kotła. Więc tak, zabieram się za akcję, póki jeszcze mój mózg nie krzyczy, nie chce mi się. Dzisiaj, nie pamiętam co ma być dzisiaj, ale chyba trening taki nie za długi, więc najwyżej dorzucę sobie może jakieś 15 minut tabatki, coś takiego. Pokombinujemy, zobaczymy, jak to tam będzie szło. I tak, do dzieła.
Przyszłam na chwilę tutaj do pokoju, bo na dole dzieją się trolle. Ja ciągle rymuję, po prostu rapserem zostanę. Tak, przyszłam na chwilę na górę, jestem po ćwiczeniach. Powiem Wam, że trening, który najpierw sobie odpaliłam, był taki C, ale wytrzymałam chyba 22 minuty i stwierdziłam, jak była przerwa pomiędzy sekwencjami, pomiędzy rundami, to stwierdziłam, nie czujesz, przełącz. Bo wiecie co, ja przez długi czas w ten sposób się zniechęcałam, że coś nie do końca mi leżało, więc już tak cisnęłam, potem miałam takie, o, znowu pewnie będzie nuda, więc przełączyłam na coś innego i tak sobie trochę ćwiczenia pozmieniałam. Ale czuję się spoko. W ogóle dla mnie takim mega przeskokiem było, żeby przetłumaczyć sobie, nadal to sobie czasem tłumaczę, że mój organizm tak czy inaczej pracuje, więc na przykład fakt, że ja nie zdycham i nie mogę się podnieść, wcale nie jest, nie wiem, znakiem tego, że się lenię, tylko może po prostu ćwiczenia są łagodniejsze i mój organizm przez to, no że też wiecie, ja nie ćwiczyłam fakt faktem przez długi czas, ale wydaje mi się, że przez te parę lat tak ćwicząc i nie ćwicząc wyrobiłam pewną pamięć mięśniową moich mięśni i dla nich jakby wejście z powrotem w ćwiczenia nie jest czymś takim, co w ogóle zaczęcie tak od zera, od zera. Więc fakt faktem często jest tak, że te pierwsze, nie wiem, 3 treningi bolą mnie, ale to nie jest też taki ból, tak jak ja pamiętam kiedyś po jakichś tam WF-ach, kiedy musiałam robić nowe ćwiczenie, że ja śmiać się nie mogłam na przykład, bo mnie całe ciało bolało. I no też tak sobie myślę, że na pewno dużo mi da dokupienie po prostu większego ciężaru, bo ja cały czas bazuję na tym samym ciężarze, który kiedyś, kiedyś, kiedyś dostałam i to są 2 hantle po 2 kilogramy. I chciałabym bardzo mieć ketla, na przykład do przysiadów, ale wydaje mi się, że też taki hantel, takie powiedzmy 5 kilogramów, byłby dosyć spoko opcją na jakieś takie ćwiczenia, wiecie, gdzie ręce ćwiczą pojedynczo, ale też na jakieś tam inne rzeczy. I tak, chciałam Wam w ogóle <laughs> powiedzieć, trochę pośmiać się. Czytam teraz książkę Psychoterapeutka. I <laughs> boję się, że będę musiała zrobić przerwę, bo było coś takiego, że u głównej bohaterki, u Sary, pojawił się nagle ktoś w nocy, buszował jej na strychu, a ona była pewna, że zamykała mieszkanie i mi to zaraz tak działa na banie. True story. W ogóle niektórzy tak się ze mnie śmieją, że mam taką wyobraźnię, ale no to jest prawda, ja po prostu potrafię 10 razy w przeciągu godziny sprawdzać, czy aby na pewno zamknęłam dom, a zawsze zamykam. Teraz też zamknęłam, jak wróciłyśmy ze spaceru, to teraz zrobiłam pyk, przekręciłam.
Ale i tak będę na wieczór chodzić i sprawdzać. Może kiedyś z tego wyrosnę, może. Idę sobie strzelić koktajl i zaraz wstawiam nam ten obiad, bo już jest pora obiadowa. I zaraz powiem Wam coś o moich małych pasjach. Akurat tak przy mega gęstym koktajlu uwielbiam takie sorbetowe konsystencje. Powiem Wam o mojej wielkiej pasji, jaką jest tworzenie koszyków. Po prostu kocham tworzyć koszyki i pewnie ktoś zada mi pytanie, po co tworzysz koszyki, skoro tego nie kupisz? Czy nie lepiej usiąść do tego, kiedy chcesz coś kupić konkretnego? Tak, ale powiem Wam, że ja czasem lubię. Jak jest jakaś promocja, przeglądam sobie asortyment, ten koszyk najczęściej gdzieś tam zostaje. I na przykład jak już mam to ten zryw, że kupuję, to po prostu przeglądam ostatecznie mój koszyk, który zwykle jest po prostu, wiecie, przepełniony fest. To akurat marka Wezi, bo naoglądałam się roleczek i doszłam do wniosku, że brakuje mi właśnie takiej biżuterii, powiedzmy modowej, która fajnie podkręca stylówki. I powiem Wam, że mi się w ostatnich tygodniach jakoś tak głowa otworzyła, jeśli chodzi o stylóweczki. Ja raczej byłam zawsze przyzwyczajona do tego, że stylówki powinny być dosyć poprawne, wzorowo, fakturowo, kolorystycznie, a gdzieś tam moje serce ostatnio się rwie ku jakimś tam szaleństwom, żeby może niekoniecznie ciągle iść tą taką moją wytartą wręcz drogą, ale pobawić się, kurczę, no bo kiedy? Nie ukrywam też, że, no też ktoś pewnie powie, że za wcześnie, za wcześnie na to, ale ja nie ukrywam też, że przez to, że zaczęłam się ruszać, zauważyłam, że spodnie lepiej na mnie leżą, które powoli robiły się za ciasno, to też gdzieś tam dzięki temu troszeczkę rośnie taka moja pewność siebie i też mam ochotę spróbować, pomimo tego, że wiecie, że ja nie mam może jakiejś tam okazji, żeby tutaj faktycznie jakoś tak wariować, stawiać na cekiny, chociaż mnie też nawet nie o cekiny chodzi, ale chciałabym, wiecie, nawet tak po domu chodzić, może nie dżinsy i oblatany t-shirt, ale w czymś tam zakręcić, no bo idą ciepłe dni. Tak, mówię to na koniec stycznia. Idą ciepłe dni. I ja wiem, że na wiosnę dużo ludzi rozkwita i pozwala sobie na więcej i chce eksperymentować i szaleć, bo już wiecie, kurtki tego wszystkiego nie zasłaniają. Więc mam wrażenie, że ludzie nawet kombinują, ubierają się może tak mniej po domowemu, nawet po domu, bo zawsze jest jakaś opcja, że tak, tu ktoś wyciągnie na spacer, tu gdzieś się wyskoczy do sklepu, tu może się kogoś spotka, a tu może kogoś się zaprosi. I tak tych okazji do takiego wychodzenia jest dużo, dużo więcej, więc też jakby nie patrzeć okazji do tego, żeby zrezygnować z dresów.
I ja tak patrzę, bo jakby z mojej garderoby jestem zadowolona, chociaż marzą mi się takie wiralowe rajstopy, takie grube, na które można założyć jakieś cieniutkie rajstopy we wzorki. I nawet na Temu znalazłam parę za chyba 2 dychy i tak myślę, że bym spróbowała, może to będzie całkiem spoko opcja. I chciałam właśnie trochę pokombinować z dodatkami, bo u Sosa coś tam na Instagramie jest ten profil. Właśnie widzę, jak fajnie przy pomocy, wiecie, paru takich dodatków zrobić kilka stylówek w zasadzie z tej samej bazy. Kawcia jest mój magiczny notes, muszę tam sobie zapisać parę rzeczy uczuciowych, ale też planowych, bo zaraz oczywiście zaczynamy luty. Więc otwieram i sobie zapisuję. Generalnie jakieś tam plany na luty już zapisałam, takie wiecie, ogólniczki jakieś. Ej, miał być mój magiczny zeszyt. Pora na śniadanko. Dzisiaj stwierdziłam, że skroję resztę takiego ciasta drożdżowego z owocami na górze. Posmarowałam sobie oczywiście masłem. I wczoraj w Biedronce złapałam taki serek. Mówię, to będzie spoko opcja na takie awaryjne śniadanie, kiedy nie będzie mi się chciało kombinować. No i w sumie dzisiaj dziewczyny zapragnęły płatki, więc mówię, nie będę już sobie robić jakichś tam wielkich rzeczy, więc taki serek. Boże, jak ja tęsknię za prawdziwymi takimi świeżutkimi malinami. No i ta chałka wzięłam ją w ogóle z Too Good To Go. Właśnie ostatnio, w piątek chyba tak mnie naszło, mówię, kurczę, no tak z tym chlebem jest problem, bo ja się źle czułam, a akurat nam skończył się chleb i mówię, no spoko opcją będzie jednak, wiecie, zamrozić. No i mówię, no skoro już mam kupić chleb, no to najlepiej z piekarni. No ale potem tak myślę, chleb w piekarni drogi. Sprawdźmy, czy może w naszej piekarni nie ma wystawionej paczki, no i była. I powiem Wam, że ja tak, wiecie, czekałam, bo pamiętam, jak to było w zeszłym roku, jak Kuba przywoził paczki, były i chleby, i bułki, takie, wiecie, normalne, i jakieś pączki, jakieś zawijańce, to to, to tamto. I tego było naprawdę dużo, po prostu cała torba wypchana. A ostatnio właśnie w piątek, jak przywiózł, to były 4 chleby, chałka, na którą naprawdę miałam ochotę, więc tak się cieszyłam, że była tam chałka, właśnie to ciasto drożdżowe. I jeden, jedyny pączuś, więc mówię, no, inflacja, inflacja, ale okej, no wiadomo, że chleby nie wynosiłyby po 4 złote, tylko chleby kosztują teraz dużo więcej, a to jest jednak chleb, wiecie, taki z piekarni, nie oszukany, nie dmuchany, tylko Taki prawdziwy, zresztą przepyszne były te chleby, bo dwa już praktycznie zjedliśmy, zostały nam jakieś takie końcóweczki, więc dzisiaj pewnie zrobię chleb w jajku na taką à la kolację, co by wiecie, nic się nie zmarnowało. Albo jutro zrobię takie muffinki z chleba, koleżanka mi podesłała przepis właśnie, że tam kroimy chleb, zalewamy jajkiem, trochę mleka, dorzucamy tam ser, szynkę, cokolwiek lubimy, wkładamy to do papilotek i powstają takie chlebowe muffineczki.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.
Dzisiaj taki obiad na szybko, w sumie tylko tyle, co by się ziemniaki ugotowały. Kotlet biedronkowy, cordon bleu, ale czasem ratuje sytuację. I w sumie przez przypadek <laughs> trafiliśmy na kolejną fajną grę. Ja pamiętam, że w wakacje jakoś pokazywałam Wam takie moje zamówienie ze sklepu B i jeśli nie znacie, to polecam. Lubię polować tam na takim dziale promocje gry, gdzie było mnóstwo gier do 20 zł i one naprawdę super się u nas sprawdzają. I czasem dostaję od Was pytania, że co to za gra, którą pokazywałam na Instagramie. I na przykład ja nie wiedziałam, że że w ogóle istnieje marka Jawa i że ona tworzy naprawdę spoko gry. Tutaj mamy taką grę, w którą możemy znowu grać całą czwórką. Chodzi o to, żeby podkręcać te kwadraciki i złapać rzeczy, które mamy na swojej liście, więc trzeba pamiętać, są jakieś takie bonusowe kwadraty, że czekamy kolejkę, coś musimy oddać.
A jak będzie nic, no to trzeba czekać kolejkę. A jak będzie jakiś numer +1 albo +5 albo +2, tak się bierze.
Tak.